Kochani, witam Was bardzo serdecznie z progów naszej świątyni. Ona pozostaje otwarta przez wszystkie dni Wielkiego Tygodnia. Otwarta dla każdego, kto chciałby skorzystać z sakramentu pokuty i do tego zachęcamy. Przybywajcie tutaj po uprzednim kontakcie telefonicznym ze mną bądź z księdzem Pawłem. Telefony znajdziecie na naszej stronie internetowej. Można skorzystać z sakramentu pokuty, przyjąć Komunię Świętą. Dzisiaj bardzo serdecznie zapraszam Was także na liturgię Wielkich Dni. Wielki Czwartek, msza Wieczerzy Pańskiej o godzinie 18, Wielki Piątek, liturgia Męki Pańskiej o godzinie 18, Wigilia Paschalna, Wielką Sobotę o godzinie 20 i Rezurekcja o godzinie 6. Wszystkie te nabożeństwa będą transmitowane online za pośrednictwem YouTube'a bądź naszej strony na Facebooku. Kochani, przypominamy, że do środy można zgłaszać chorych, których będziemy w najbliższych dniach odwiedzać. Zdaję sobie sprawę, jakże wiele rzeczy wygląda inaczej, ale może wyglądać pięknie. Mistyk średniowiecza, mistrz Eckhart, jeśli czegoś tak mocno chcesz, całą swoją wolą, całym swoim sercem i umysłem, to już to masz. O wiele bardziej niż to, co w zanadrzu trzymasz niechciane. Rozbudźmy w sobie tęsknotę, jakże inaczej będą brzmiały podczas mszy świętej wypowiadane słowa: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. Wszystkich Was, moi drodzy, serdecznie zapraszam na wspólną modlitwę za pośrednictwem łączy internetowych. Chciałbym Wam powiedzieć, pokazać, że nadal trwają w naszym kościele, nadal trwają prace konserwatorskie.
Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej.
Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej.